Osoba z ekipy Nasz Nowy Dom otwarcie wypowiedziała się o Eli Romanowskiej. Z ust padły bardzo szczere słowa. Elżbieta Romanowska, czterdzieści litrów, już od września zadebiutuje jako prowadząca program Nasz Nowy Dom. Poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko, ponieważ przez ostatnie dziesięć lat serca telewidzów jako prowadząca skradła legendarna Katarzyna Dowbor. W końcu na temat nowej prowadzącej wypowiedział się ktoś z ekipy programu. Poznajcie szczegóły. Informacja o zmianach w programie Nasz Nowy Dom wywołała nie lada poruszenie. Po dziesięciu latach Edward Miszczak podziękował Katarzynie Dowbor. Nową prowadząca została Elżbieta Romanowska, która dzielnie ruszyła już na plan i spotkała się z ekipą budowlaną i architektami. Teraz jedna z osób ujawnia tajemnicę, jaką osobą jest nowa prowadząca. Pod jej adresem padły bardzo szczere słowa. Osoba z ekipy Nasz Nowy Dom szczerze o Eli Romanowskiej. Koni z nią nie kradłam, ale... Martyna Kupczyk od początku pracuje na planie programu Nasz Nowy Dom. Widzowie podziwiać ją mogli również w programie Taniec z Gwiazdami. Teraz postanowiła zabrać głos w sprawie nowej prowadzącej. Nie zabrakło również życzeń dla aktorki, która niedawno skończyła czterdzieści lat. Zobaczcie, co powiedziała. Koni z nią nie kradłam, ale pływałam z Elą na łódce, kąpałyśmy się w jeziorze i bardzo się przy niej uśmiałam. Nudzić się z nią nie można, wyznała Martyna Kupczyk w rozmowie z Plotkiem. To niesamowicie sympatyczna osoba z ogromnym i bardzo fajnym poczuciem humoru, przebojowa, silna babka. Do tego uśmiechnięta, skromna, otwarta do ludzi. Czego mogę Eli życzyć? Niech się nie zmienia i będzie tak samo pozytywną osobą, jaką jest, dodała. Wyobrażasz sobie program Nasz Nowy Dom bez Katarzyny Dowbor? Zagłosuj w naszej sondzie.